Yo, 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 z tej strony Szczuri, witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym wideo pokażę wam, o co chodzi w Kamaloka Labyrinth of Abyss, czyli taki labiryncie otchłani. Jest to też instancja robiona raz dziennie. Tutaj potrzebujemy całego party. Ważne, żeby w party był jeden summoner i jakiś dagger, który ma skilla lure. Do summoner jest potrzebny przez jego skilla mm, Betraya. Zaraz będę tutaj używał, jestem na moim koniku, także zobaczycie, jak to wygląda. Teraz jest bufowanie. Wstawiam ten filmik, ponieważ iż trafiłem na turbo drużynę, oczywiście randomowa, znaleziona w party matchingu. Jak widzicie, tam stoi daleko grupka mobów. Tam w środku jest boss, którego trzeba ubić, ale żeby nie ruszać wszystkich, wysyłamy daggera, który z swoim skillem lurowania przyprowadzi nam pierwszego lepszego kolesia. Teraz moim zadaniem i każdego summonera jest rzucić na niego betray. Ja tu oczywiście sprzętu nie mam, mam siedemdziesiąty dziewiąty level, a jestem na hom-, homku. Za Kumenem, także szału nie ma. Na A M-kę zbieram sianko. No próbuję, któryś raz mi się tutaj uda to zrobić. Mm, zaraz on poleci. O i teraz tak, teraz dagger biegnie za nim, on wraca i będzie chyba on tam naparza swoją tą właśnie tego bossa, tą matkę swoją naparza. I teraz zadaniem daggera jest wyciągnąć tą matkę. Znowu używa lura, jak zobaczy którego. Dobra, i sprowadza, sprowadza tą mateczkę. I teraz naszym zadaniem będzie to, e, rozwalić oba te, e, potworki. Tutaj ta drużyna jest bardzo sprawna, także nie będę tutaj żadnych wycinek robił. Zobaczycie, jak to wygląda w pełnej drużynie. Cały filmik zajmie niecałe dziesięć minut, także zachęcam do obejrzenia. Ja tutaj będę się odzywał tylko w momentach, jeśli będzie trzeba coś, e, ważnego, kluczowego zrobić, także zachęcam do, e, uważnego oglądania. Ja tutaj mam swojego Magnusa, oczywiście tutaj są kowy srowy, bo to jest laba osiemdziesiąt jeden. Tak się na tym mówi, to jest laba osiemdziesiąt jeden. Na tym poziomie jest puszczony Shadow, e, także będziemy szli sobie środkiem, ale normalnie na niższych levelach też są laby, e, tak samo brane jak i, mm, jak i te kamy zwykłe, ale to też będzie filmik na ten temat. I tutaj trzeba bokami iść, czyli idziemy przy ścianach, żeby nie ruszyć tych potworków na środku. Teraz tutaj mówię, jest Shadow puszczony przez Blade Dancera, także nie ma tego, tej takiej potrzeby. E, tutaj tą następną komnatę tak samo musimy ominąć. Mówię, na tym filmiku idziemy sobie środkiem, ale normalnie tutaj po prawej czy po lewej stronie trzeba uważać na pety, żeby się nie zablokowały. Mm, czy to wilki, czy, czy właśnie summony. Lecimy, lecimy do góry. I teraz tak, tam na górze jest bosik, stoi sobie sam. Mm, z niego też nie będzie żadnego dropa ani nic, bo to jest tylko środek do celu, że tak powiem. Tutaj ważne jest, żeby nie używać skilli na tym, na tym bosiku, bo on paraliżuje. Jeśli używa się skilli, paraliżuje. Byłem tutaj z innymi, z innymi drużynami na innych levelach i niestety mm, zdarzało się, że nie, nie wszyscy o tym wiedzieli i, i różne tutaj rzeczy się działy. Ale, ale to was ostrzegam, żebyście ten... Tutaj pamiętajcie, że B D K S W S powinni się rozstawić, jeden z lewej, drugi z prawej, żeby sobie many nie zabierać. I jedziemy. Będzie tutaj ciśnięte. Great Wolfy. Jazda, jazda, jazda. Mój, mój koniczek sobie tutaj bije. Także trzeba swoje odstać. Kardynał, jak mówię, to party musi być przynajmniej... To jest takie party jak na raid, tylko mówię, jest potrzebny summoner i jest potrzebny dagger. Dagger jest tutaj bardzo wyjątkowy, no bo summonerzy w niektórych party są potrzebni, tak jak kotek ma, ma, ma te bufki dla fighterów, jak konik ma też tam swoje, że tak powiem, buffy dla magów, ale nie widziałem tutaj, żeby to magami było robione. Wszystko jest robione teraz na fighterów. Taki tutaj mamy urok teraz, zauważyłem na tej kronice, że tutaj praktycznie party magów nie widziałem na takich instancyjnych rzeczach, na expach. Wcześniej jak grałem, magów było pełno, na każdych lokacjach sami magowie, w katakumbach tylko były deski, ewentualnie W L, jakieś krasnale. Teraz możemy znaleźć i gladiatorów, i łuczników, i łuczników to się robiło dopiero mm, powiedzmy na endgame. Jak już miałeś kasę i chciałeś sobie w P V P po-, poszaleć, to wtedy sobie albo robiłeś na subę łucznika, albo robiłeś nową postać i cisnąłeś łucznika tylko pod, pod P V P. Tak, tak się nie spotykało. Generalnie nie można było, było trudno samemu wyekspić takiego łuka. Potrzebował party magów, żeby go ekspiło. Taki był częsty, częsty przypadek, że tak trzeba było robić. I najlepsze klany oczywiście tak robiły. Dobra, ciśniemy dalej. Tamten bosik będzie z obstawą. Jak zwykle obstawę trzeba ubić. Jak jest sprawna drużyna, to chyba ta obstawa to się ani, ani razu nie pojawi, a tak średnio to dwa razy chyba się pojawia. Czyli zabijacie to i ona później się jeszcze raz pojawi. Tutaj chyba mi się nie pojawiła ta obstawa, ale zaraz zobaczymy. Tutaj już chyba można wszystkich skilli używać i z tego będzie drop. Także zachęcam do obejrzenia do końca tego filmu, ponieważ iż drop jest miodny. Miodny, ale to nie będę zdradzał, sami zobaczycie. Pamiętajcie o subskrybowaniu, dawaniu lajków, komentowaniu. Będę cisnął dalej jakieś filmiki. Trzymajcie się, hej!